Dzień dobry, Jacek Hoga. Edukacja domowa w praktyce. Mamy wrzesień dwudziestego piątego roku. Edukacja domowa w tym roku kolejny raz miała jakieś tąpnięcie, wiążące się z tym chociażby, że ponieważ administracja państwowa śledzi i szuka, gdzie tu są nadużycia w edukacji domowej albo jakby jej zaszkodzić, bo nie mają dobrych intencji, ogranicza płatność edukacji domowej szkołom, które prowadzą edukację domową. I na kanwie tego chciałem powiedzieć, jak to wygląda z perspektywy rodzica, który w edukacji domowej ma doświadczenie dwudziestu lat. Przesadziłem, siedemnastu. Pewnie gdzieś najstarszy syn ma dwadzieścia trzy lata, do szkoły nie chodził. Od, od pierwszej klasy był w edukacji domowej. I tych dzieci w edukacji domowej mamy zawsze więcej, no nie zawsze, na początku tak nie było, ale generalnie mamy zawsze <laughs> więcej niż piątkę. Teraz wiele środowisk, czy rodzin, czy rodziców edukacji domowej jako jeden z głównych postulatów podkreśla, że powinno być przywrócenie stuprocentowej dotacji na dziecko. No bo to jest bardzo ograniczane. Tam było, najpierw PiS ograniczył do sześćdziesięciu, potem zwiększył do osiemdziesięciu i z dumą ogłosił, że jest obrońcą i piewcą edukacji domowej. Teraz to jest ograniczone ze względu na to, ile jest dzieci w szkole. Rodzice w, w różnych tam konsultacjach wzywają do tego, żeby było sto procent. A ja patrzę na to trochę inaczej. Znaczy, po pierwsze, wychowanie dzieci jest wyłączną domeną rodziców, a nie państwa. Po drugie, żyjemy w państwie demokratycznym, czy, czytaj totalitarnym i socjalistycznym, czytaj kontrolującym przede wszystkim pieniądze rodziców. Bo głównym celem socjalizmu jest doprowadzenie do tego, żeby ludzie, mówię w grzeczny sposób, tak, w stosunku do socjalizmu, żeby ludzie mieli pieniądze. A jeśli chcemy, żeby ludzie mieli pieniądze, to musimy wiedzieć, ile mają tych pieniędzy, żebyśmy wiedzieli, ile im dać albo ile im zabrać. W związku z czym głównym źródłem zmartwień, e, głównym źródłem zmartwień e, jest tutaj pieniądz. I w to się wpisują niechcący trochę rodzice, którzy narzekają, e, że, że tych pieniędzy jest mniej, co się odbija na nich, bo teraz wielu rodziców pod koniec sierpnia dostało informację, że będą musieli płacić za edukację domową w szkołach, w których mają dzieci zapisane, a jak rodziny są otwarte na życie i mają edukację domową, to w niektórych rodzinach to się robi dwadzieścia tysięcy rocznie. Czyli suma, która już może być bardzo poważnym nadszarpnięciem budżetu rodzinnego.
Jestem trzy minuty? Trzy minuty od własnego domu, który jest w środku miasta prawie, że mam wrażenie, że ludzie nie doceniają tego, w jakich miejscach żyją, w ogóle w nie nie zaglądając. No i oczywistym jest, że jest niesprawiedliwe i nieuczciwe, że edukacja domowa ma mieć mniej pieniędzy. Oczywistym jest, że na rzut oka laika pieniądze, które zużywa skutecznie szkoła na edukację domową, wydają się być dużo mniejsze niż pieniądze, które zużywa szkoła na, na, na ucznia normalnego, no bo mamy salę, wyposażenie tych sal, mamy nauczycieli, którzy codziennie przychodzą do pracy. I teraz, jakie spojrzenie na to wszystko bym proponował, korzystając z tego, że mam jakieś tam doświadczenie w tej kwestii? Otóż po pierwsze, pieniądze nie są najważniejsze. Najważniejsze jest odzyskanie kontroli nad własnymi dziećmi i to, że nie możemy na, na nikogo zwalić winy za niepowodzenia wychowawcze albo e, progres w edukacji własnych dzieci. To znaczy mamy pełną kontrolę, ale również pełną odpowiedzialność, w związku z czym błędy, które popełniłem, są moje i nie zwalę ich na nikogo, no bo to są moje błędy. Co może być dla niektórych odstraszające. No ale życie polega na tym, że jak jestem wolny, to mam plusy i minusy z tego, że jestem wolny. Chcę być wolny pomimo tego, że ma to też swoje minusy. I jeżeli żyję w państwie demokratycznym, czytaj totalitarnym i socjalistycznym, czyli takim, które przede wszystkim chce kontrolować pieniądze, to jako rodzic, czy jako rodzice z edukacji domowej musimy sobie zadać pytanie, co jest dla nas ważniejsze? Żeby szkoła dostawała sto procent i dzięki temu, żebyśmy nie musieli płacić im czesnego, albo żeby oni nam mogli finansować, nie wiem, angielski czy jakieś inne rzeczy, czy wolność? Bo jeżeli wolność, to powinniśmy zmienić taktykę. Bo jeżeli rozmawiamy z demokratami i socjalistami, to dla nich pieniądz jest najważniejszy. I wycieknięcie dziecka z systemu, jak to powiedziała pani minister z PiSu, jest dla nich przerażające, ale nie aż tak przerażające, jak jeszcze konieczność zwrócenia pieniędzy komuś, kto sam będzie kontrolował te pieniądze i sposób, w jaki je wydaje. W związku z czym najrozsądniejszą, najracjonalniejszym rozwiązaniem Z pieniędzmi byłaby zasada, którą proponował A W S, czyli nie żadne szury, nie żadna skrajność, tylko mainstream lat dziewięćdziesiątych, to znaczy bon edukacyjny. Ale bon edukacyjny, który idzie za dziećmi bardziej uczciwie niż to się wydaje możliwe wielu ludziom dzisiaj. Co mam na myśli? Otóż pieniądze w edukacji domowej nie powinny trafiać do szkoły, tylko powinny trafiać do ręki albo na konto rodziców. I rodzice wtedy będą płacić szkole w, ten, w tym, w czym będą chcieli korzystać z jej pomocy. Tylko ktoś od razu <laughs> może powiedzieć, że o, ale to wtedy wszyscy, cała patologia, wszyscy by tak chcieli, żeby pieniądze szły do nich, a nie na naukę dziecka, bo rodzice zmarnują. Jeżeli nie ufacie rodzicom w kwestii, jak wydadzą pieniądze, to nie wiem, jak możecie im ufać w kwestii tego, że mają te dzieci i wychowują. To po pierwsze. Po drugie, to pokazuje totalitarne nastawienie demokracji. Przecież musimy kontrolować te pieniądze i musimy kontrolować tych rodziców. I ja jestem w stanie nawet zaakceptować to, że chcecie kontrolować te pieniądze i jestem w stanie zrezygnować z tych pieniędzy. Czyli jak na szali mam, e, może inaczej, jeżeli mam dwie rzeczy, o które mam walczyć, uczciwie oddane pieniądze tym, którzy uczą dzieci, w tym przypadku rodzicom, albo przywrócenie wolności w nauczaniu, to wolność w nauczaniu interesuje mnie bardziej. I jeżeli przyjrzymy się edukacji domowej w Polsce, w praktyce polskiej i porównamy ją z praktyką amerykańską, to co na pierwszy rzut oka się rzuca? Moim zdaniem w oczy. Na pierwszy rzut oka rzuca się to, jak różna jest oferta edukacyjna w Polsce i oferta edukacyjna w Stanach Zjednoczonych. W Stanach Zjednoczonych szkoły edukacji domowej walczą o rodzica, konkurując programem, podpowiedziami, jak zrobić lekcje, jakie zajęcia dodatkowe, w jaki sposób przedstawiać jakiś temat. Cały program ułożony pod edukację domową, pod kontekst kulturowy, pod wyznanie rodziców. To jest to, czym konkurują szkoły w edukacji domowej w Stanach Zjednoczonych. Czym konkurują szkoły w Polsce? Szkoły w Polsce konkurują egzaminami. Dlatego, że mamy przymus egzaminacyjny. Bolszewicki, mandaryńsko-bolszewicki przymus, bo jak mało kto w Polsce ma świadomość, pomysł na to, żeby egzaminować wszystkich wszędzie, nie jest europejski, nie jest łaciński, tylko jest mandaryński. E, to były egzaminy w ramach administracji państwowej, które trzeba tam było zdawać. Brytyjczykom ta zaraza się spodobała i zarazili tym paskudztwem całą Europę. Teraz z perspektywy rodzica edukacji domowej. Co najbardziej utrudnia mi Edukację domową. Nie choroba moja czy żony. Nie y, trudności finansowe. Nie to, że są młodsze dzieci, które potrzebują uwagi albo że trzeba obiad zrobić, co rozbija sposób, w jaki prowadzimy lekcje danego dnia. Największym problemem są egzaminy. Największym problemem w nauce są egzaminy. Bo jak wiecie Państwo z prawa jazdy chociażby, albo z jakiegokolwiek państwowego egzaminu, nauka przedmiotu i nauka na egzamin z przedmiotu to są dwie różne rzeczy i dwie, dwie różne dziedziny wiedzy, zwłaszcza w tak zniekształconym testami systemie jak edukacja w Polsce. W związku z czym, jeżeli ktoś by chciał słuchać mojego postulatu na temat edukacji domowej, to moim pierwszym postulatem, który wydaje się wielu środowiskom z edukacji domowej radykalnym i nierealnym, a dla mnie jest oczywistym, jest likwidacja egzaminów w edukacji domowej. I jak ktoś mi tu zacznie krzyczeć albo pisać w komentarzu, że to przesada, że tak nie można, że to za bardzo radykalne, to przypominam, że jest takie państwo obrzydliwe w swoim totalitaryzmie, nazywa się Wielką Brytanią i to państwo pozwala na edukację domową bez żadnych egzaminów. Naprawdę, jeżeli komuś bardzo zależy na formalnym sprawdzeniu wiedzy, to matura powinna w zupełności wystarczyć. Matura, do której każdy by mógł podejść i ją zdać. Już inna, inna kwestia, że to nie matura, egzaminy wstępne powinny decydować na przykład o studiach. W związku z czym matura też powinna być zbędna, no bo kto jak kto, ale to chyba raczej uniwersytet powinien lepiej wiedzieć, z czego chcą i jak egzaminować potencjalnych kandydatów i jak w ogóle przyjmować kandydatów, a nie państwo, które swoimi decyzjami ustawowymi i rozporządzeniowymi decyduje o tym, jak to ma wyglądać w całym kraju w stosunku do wszystkich uczelni, wszystkich uczniów szkół średnich. Skuteczne uczenie geografii lepiej wychodzi, jeżeli nie ma egzaminu z geografii. I jak kogoś szokuje ta teza, to pragnę zauważyć, że dzieci w szkole nie mają na koniec roku egzaminu ze wszystkiego. I wszyscy, którzy uczyli się w szkole, jakoś dają radę. No ale mieli kartkówki, klasówki. A myślicie, że w edukacji domowej się nie sprawdza wiedzy własnego dziecka? Ale to jest oczywiście absurd i brak wiedzy na temat tego, jak wygląda edukacja domowa. Podsumowując. Po pierwsze, likwidacja egzaminów. Wtedy szkoły będą między sobą konkurować merytorycznym programem dostosowanym do potrzeb rodziców. Po drugie, Pieniądze, ale dopiero w drugim, w drugiej fali. To nie jest rzecz najważniejsza. Najważniejsza jest ta pierwsza, żebyśmy mogli uczyć porządnie dzieci. Bez tego żadne pieniądze nie pomogą. I wtedy rzeczywiście pieniądz powinien być taki sam, jak na każde inne dziecko w Polsce. Jeżeli już płacimy na edukację w Polsce, bo państwo uznało, że to jest na tyle ważne i potrzebne, że chcemy, żeby była państwowo opłacona edukacja dla każdego dziecka i to te pieniądze mogą iść na prywatną szkołę, to w przypadku rodziców, którzy sami wykonują obowiązki szkoły, piękny błękit, to pieniądze powinny iść do nich. Po prostu do nich. Dotacja powinna iść na konto rodziców. Ale najważniejsze jest to, żebyśmy mogli w końcu uczyć własne dzieci merytorycznie, tak żeby je nauczyć i nie zmuszać do stresu, który jest e, niewymagany od większości dzieci w Polsce, bo jakoś te dzieci w większości egzaminów nie mają. Ciekaw jestem, czy Państwo są w stanie się domyślić, w jakim miejscu pod Toruniem jest taki mikro klimat ciszy, spokoju i zieleni połączonej z błękitem i innym odcieniem niebieskiego w przypadku wody. Edukacja domowa przede wszystkim jest odtworzeniem rodziny, to znaczy sytuacją, w której rodzina zaczyna żyć ze sobą, gdzie żona zajmuje się dziećmi, mężem, kształceniem i wychowaniem przede wszystkim dzieci, kontroluje to, nadzoruje, ona jest tu dyrektorem najczęściej i słusznie, dyrektorem, wychowawcą, nauczycielem, psychologiem, pedagogiem i robi naprawdę ciężką robotę. Jeżeli państwo chce płacić za, za dobre wychowanie dzieci, to dzieci, które uczą się w domu, powinny po prostu, tą dotacja za dzieckiem powinna iść do domu. A jeżeli socjalistów tak by to bolało, to ja naprawdę mogę zrezygnować ze wszystkich złotówek, które są w tej dotacji, ale pod jednym warunkiem. Odczepcie się od mojej rodziny. Dajcie nam żyć, dajcie nam wychowywać i uczyć dzieci, tak jak nawet w Wielkiej Brytanii pozwalają. Ze skutkiem chyba nie najgorszym. Tam wystarczy wysłać informację do urzędu, że dziecko się uczy w domu i żadnych egzaminów przez cały okres dzieciństwa dziecko mieć nie musi.